Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Ratel, a dziś ze mną jest...
Vectus.
No i w dzisiejszym odcinku siódma noc, tak jak mówiłem, jednak zaczynamy od razu od siódmej nocy i prawdopodobnie następna znowu będzie noc hordy, co?
Ratel. Robię square widzą.
Super. Będę musiał nałożyć 18+ teraz?
Tak.
O, dobra, zaczęło się. O, i są ścinki lekkie.
Ina.
O, lecą od prawej. I wpadły do dziury.
Ja mam ścinki, kumpel.
No ja też, bo się respi te gówno. Oj. Ej.
Jest, widzę pewien mały problem.
No jest ich trochę dużo i chyba będą robić jednak podkop. Ta fosa nie jest takim świetnym pomysłem. Tam kolców nie ma w ogóle, więc też to jest problem.
Zatem mamy przewalone troszkę, wiesz? Jest ich sporo.
No jednak 16 to dużo, co? Dobra, czekaj, aż podejdą pod drzwi z tą dwururką. Ja będę próbował... O, jeszcze pająk! Dobra, wood frame'y na szybko są potrzebne.
Wiesz, co ci powiem? Wydaje mi się, że one będą robić podkop i mamy przypał.
Wiem.
A debile nie potrafią wyjść.
Czekaj, masz tu schodki, możesz wejść na górę. Niewiele widać, ale zawsze. Tylko nie spadnij, bo <laughs> to kaplica już. One umierają tam też.
Udajmy, że coś robimy.
Ale widzisz jednak 8 na głowę się respi cały czas, bo coś to więcej niż 16 jest już. Mam wrażenie.
Wiesz co, skończyła mi się amunicja do mojego pistoletu, więc...
Z czego ty strzelałeś? Z tego pistolciku?
No, z pistoletu.
No dobra, no to ja ci rzucę, masz.
Tak.
Za tobą jest.
Okay. No bo z rurki nie ma sensu. Czy ja tu nie widzę tych debili, no.
No bo oni już są pod nami trochę. Chociaż czekaj. Umarli. Teraz idą z tej strony. O, ciasno.
Ty, ale tutaj te dzbany...
Dobra, czyli to będzie po 16 pewnie... Nie wiem ile fal, ale... Ło, już plucie?
Wow.
Tak wcześniej... Oj, bo policjant tam jest, co jest? Zabij go. Nie żyje, nieważne.
Boże, jakbym miał aima jak w innych grach, to bym im głowy same strzelał i by padali na hita. Prawie.
No i niestety jestem kijowy. Albo rurka.
Przydałyby się granaty, mogłem jednak je kupić. O! Mołotowy mamy, okej.
Dobra.
Dużo tych A, bo wyższy poziom trudności. On tu idzie!
Au, trafił mnie. Muszę coś zjeść, poczekaj chwilę.
Nie mogę czekać, oni tu są!
Mam tylko jeszcze jednego mołotowa.
Nie możemy policjantów przepuścić, bo jak on wybuchnie, to nam... Ała, to nam pójdzie. Wszystko. One jeszcze biegną od strony, gdzie mamy się ewakuować w razie co. Dobra, przybili się chyba trochę, co? <laughs> Wow!
Troszkę. O kurde!
Patryczek! Dawno się nie widzieliśmy.
Rok będzie.
No rok <laughs> będzie od czasu, gdy wybijaliśmy mu kolegów.
Ręka. Wiesz co, ich jest chyba troszkę więcej niż 16, tak.
No, troszeczkę.
Nie chcę nic mówić.
No, tylko ciutkę.
Ale mój twerk je przywołał. Wszystkie się skusiły na Bogdanka.
Wiadomo.
Ja to Bogdan to takie moje alter ego.
No, ci powiem, że nawet godzina nie minęła.
Jak się zbiorą w kupę, to rzucę ostatniego. Jak się zbiorą w kupę, to dostanę ostatniego mołotowa, zrzucę w nich. Dobra, tu. To był ostatni mołotow.
Dobra, z przodu nie musimy aż takich kasować, bo tam jest najgłębsza ochrona. Na drzwiach zawsze jest najwięcej kolców ustawione. Okej. Faktycznie próbują do tych drzwi iść. Ale woreczków.
No, ale na razie takich szybko nie podniesiemy.
No niestety to jeszcze nie ten poziom. Oj, przybili się. Ale tutaj jest bardzo dużo tych kolców. Unlucky, panie i panowie.
Dobra, teraz chyba pora na...
Dobrze, że policjanci nie biegną w ogóle.
Teraz by się tu przydał mołotow.
Wow!
O, Patryczek!
Patryk! <laughs> Patryk Invade'a zrobił! Uważaj, bo jeśli zawalisz woodframe'y, to nie żyjemy. Woodframe'y muszą być całe.
No i nie. O, Patryk!
On żyje czy nie? Dobra.
Już nie.
Wszystko chyba, nie?
Chyba wszystko.
Dobra, udało się.
To chodź po woreczki.
Czekaj, ktoś...
Wow.
Jeszcze ktoś żyje. Słyszysz to?
Nie, bo ja mam dźwięki wyciszone, bo z laptopa gadam do kochanych widzów.
Coś napieprzają metalowego, ale...
Chyba że to te, co tam w fosie se pokolają. Dobra, ale nie powinno być ich dużo, chodź.
Dobra, tylko trzeba to otworzyć jakoś, <laughs> czekaj. Bo tu są kolce nastawione.
Wiem. Czemu się drzewo wywaliło?
Co jest?
Co się stało? Co jest? Może jakiś zombie...
Ej, bo to zombie leci. To może on.
Patryczek! Patryczek drzewo przewrócił. O, Patryczek OP.
Ała.
Wow. Wiesz co, spodziewałem się wiele, a nie wiedziałem, że Patryczek jest drwalem z hobby.
No cóż. Dużo nam tych kolców zostało na drodze?
Tak.
To czekaj, zejdź. Co jest?
No co jest?
<laughs> Drzewa zawalają.
Wow! Patryk!
Ała, ała, ała. Wow! <laughs> Jaki dzikus!
Patryk! Nie rób tak!
Patryk lubi ścinać drzewa, warto zapamiętać. Coś tu biegnie.
Naprawdę spodziewałbym się wiele, ale nie, że Patryk będzie takie akcje odwalał. Patryk jest...
Ło, jak ty zapieprzasz! Prędkość koszmar jest jednak naprawdę koszmarna.
O, tu woreczków.
O Boże, buty w jednym tylko.
Dobra. Tamtego już nie wydobędziemy. <laughs> Takie minusy fosy. Oj, oj, oj.
Tu jest pełno worków, chodź.
Czekaj, podnoszę te.
O, puszki. Pieniądze.
Dobra, to się udało.
Waluta.
Nie, nie!
To się gryzie?
O, kolce mnie prawie zabiły.
Podejdź do kogoś.
<laughs>
Oj.
Boże święty. Czemu jestem tak niemiłosiernie przeciążony?
Bozi, to ty tutaj nie wiem, czy
Bo kucam, aha. Boże.
O, młot rozbiórkowy żelazny brać?
Możesz brać, później się wszystko przetopi albo wywali, jeśli nie będziemy potrzebować.
Au!
A tobie co?
Michaś się na mnie rzucił. Szczęście miałem shotguna. Michaś, tak to nie robimy.
No dobra, to już chyba wszystko.
O, podnosiłeś wszystkie woreczki?
Tak mi się wydaje, przynajmniej większość. No dobra, <laughs> także moi drodzy, to było na tyle. My musimy dopracować trochę bazy, bo i tak nie jest wygodnie odbierać woreczki z zapłatą. I trzymajcie się do następnego. Cześć, cześć.